Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Do klatki K S W powracać będzie Damian Janikowski, a jego rywalem będzie dużo bardziej doświadczony Jason Radcliffe, więc trzeba sobie ten pojedynek omówić. Jasona Radcliffe'a w klatce K S W nie widzieliśmy bardzo długo, bo od czasu gali K S W pięćdziesiąt, gdzie zwyciężył swój pojedynek z Antkiem Chmielewskim. Dla jednych był to werdykt krzywdzący, dla innych znów poprawnie wypunktowana walka. Anglik był na pewno bardziej precyzyjny w zadawaniu ciosów, ale to Chmielewski był tą stroną atakującą i stroną, dzięki której ten pojedynek stawał się ciekawszy, więc nie wiem, ale na pewno jakiegoś wielkiego wow tam nie było i to też była dziwna sytuacja, bo Jason Radcliffe wszystkie swoje walki wygrane czy przegrane kończył przed czasem, a w K S W doszło do jego pierwszej decyzji w karierze. Na pewno była to bardzo ważna walka dla Anglika, no bo po pierwsze był to debiut w K S W, więc duża szansa w karierze, po drugie walczył tutaj też z bardzo doświadczonym zawodnikiem, fajnym nazwiskiem, ale jednak zawodnikiem, który kończył karierę, więc tę walkę e, trzeba było wygrać, ale też nie wolno było tutaj zaryzykować, tak, bo przegrana na pewno bardzo mocno by go przekreśliła w tym światowym rankingu, a też ta waga średnia nie jest jakoś super dopakowana, więc dwa, może trzy zwycięstwa dzielą go też od walki o pas, tak? Tylko bardzo istotne jest też to, aby kończyć te walki przed czasem i tego tak naprawdę zabrakło, bo to właśnie tego nokautu się po nim spodziewaliśmy, a walczył bardzo oszczędnie. I pewnie też z tego powodu K S W po niego tak szybko nie wróciło, może też nie spełnił ich oczekiwań, dlatego też powalczy z Damianem Janikowskim. Po części gdzieś to wynika z tych drabinek, bo obaj wygrali z Antkiem Chmielewskim, więc to raczej jasne, że powinni się teraz zmierzyć ze sobą, ale patrząc tak od strony tych rekordów zawodników, no to można było na przykład też Anglika wystawić do walki z Czarkiem Kęsikiem, Materlą czy Drwalem, ale myślę, że dla Damiana obecnie jest to bardzo dobry rywal. Myślę, że tym razem na pewno Anglik pokaże się troszeczkę lepiej, ale nawet jego poprzednia dyspozycja z K S W pięćdziesiąt też byłaby dużym wyzwaniem dla Damiana Janikowskiego. Warto też podkreślić, że Jason stoczył w swojej karierze dwadzieścia trzy walki, z czego szesnaście wygrał, w tym czternaście przed czasem, a walczył dla takich federacji jak Bellator, Cage Warriors i wygrywał też w tych federacjach, a patrząc na ostatnie walki obu zawodników, no to nie zachwycili, tak, bo Damian Janikowski też w tej ostatniej walce tłumów nie porwał.
I z jednej strony taka walka na pewno była mu potrzebna, ale też od strony kibica, jednak jeśli ktoś przyzwyczaił cię do nokautów, a później daje taką walkę, no to jest delikatny zawód. Ja to rozumiem, że Damianowi też są takie walki potrzebne, aby gdzieś tego doświadczenia nabrać i oczywiście ta walka z Anglikiem też może tak wyglądać, tylko że o ile Gustafsson też tą kondycją nie powalał, tak Jason Radcliffe przez cały dystans będzie groźny, no a najbardziej w tej końcówce, tak, bo Damianowi zawsze tej kondycji jednak e, brakuje, a tutaj te ciosy Anglika mogą już e, być groźne, szczególnie właśnie pod koniec, a myślę, że też te tempo walki, jakie Radcliffe może później narzucić, też będzie w stanie gdzieś tam Damiana e, zajechać. Jest to na pewno mocny rywal i nie będzie wstydu przegrać, ale wygrana daje bardzo dużo. Przede wszystkim stoczenie walki z nim też pokaże bardzo wiele i będzie no właśnie tą bardzo cenną lekcją. Damian Janikowski w tych pierwszych trzech walkach rozbudził bardzo mocno wiarę w jego możliwości. Mówiło się już nawet o walce o pas, przecież nawet brał udział w tym mini turnieju wagi średniej i gdyby pokonał Materlę, no to walczyłby z Askamem o pas. I oczywiście ta walka z Michałem go przerosła, przede wszystkim psychicznie, bo miał wszelkie atuty potrzebne do zwycięstwa z Michałem. Natomiast o ile w tych trzech pierwszych walkach wyglądał jak doświadczony zawodnik, tak tutaj zapomniał, jak te ciosy ma poprawnie wyprowadzać i koniec końców przegrał. Następnie pojawiła się ta porażka z Iliczem i te walki pokazały, że z tą odpornością na ciosy nie jest najlepiej. Być może jest to też wynik tego zbijania wagi, może jest to efekt zmęczenia, bo te nokauty też wchodziły już na zmęczeniu, ale na pewno walka z kimś, kto aż dziesięć razy kończył rywali przez nokauty, no to nie będzie łatwa walka. Tym bardziej dla zawodnika, który stracił tą pewność siebie, bo Damian pokazywał się bardzo dobrze, wierzył w wygraną do momentu, dopóki nie poznał tego smaku porażki, tak? A dzisiaj po tych kilku walkach jednak nie myśli tylko o zwycięstwie, ale też zaczyna myśleć o tym, aby nie pójść na całość, aby też te siły rozkładać, myśli, gdzie tu nie wyłapać jakiejś mocnej bomby i później ten potencjał spada i na pewno fajnie takie doświadczenie w jakiejś takiej walce na pełnym dystansie zebrać, tylko Damian to zawodnik, który już w tych pierwszych walkach pokazał, co jest jego najmocniejszym punktem, czyli te mocne ciosy plus zapasy i na te mocne ciosy powinien stawiać, tylko że powinny być to ciosy przemyślane i celne. I ci rywale znów mogą padać jak muchy. Damian na tle Janika Bahatiego pokazał się lepiej niż Dricus du Plessis, pokonał Chmielewskiego szybciej niż Piotr Wawrzyniak czy Łukasz Bieńkowski. Z perspektywy czasu wcale nie najgorzej pokazał się w walce z Iliczem. Jeśli przypomnimy sobie właśnie tutaj ostatni występ Serba z dużo bardziej doświadczonym Michałem Materlą. No czy ta walka z Kołeckim dzisiaj też po tej walce z Zawadą, no widzimy, że w Damianie zawsze był ten ogromny potencjał i oczywiście Stać go na zwycięstwo z każdym, ale czasami tutaj Damiana poniesie, tak naprawdę sam sobie też te porażki potrafi zafundować, zajeżdża się kondycyjnie, zamiast zadać jeden, dwa mocne ciosy, to rzuca niepotrzebnie rywalem i sam tego tlenu się pozbywa, a rywalowi zapewnia troszeczkę odpoczynku i myślę, że no nie jest to wina złych treningów, a bardziej po prostu brak takiego doświadczenia, bo wchodząc do K S W został rzucony na głęboką wodę, podobnie zresztą jak Pudzian, ale ja to właśnie cenię, że Damian walczy z lepszymi zawodnikami od siebie, że szuka tych wyzwań, a prędzej czy później to wszystko zaprocentuje. Kto wie, czy może ta ostatnia walka nie pozwoli połączyć tego wszystkiego i nie przyczyni się do jakiegoś mega progresu w kolejnej walce. Na pewno obecny rywal będzie w stanie zweryfikować tą formę Damiana i ja uważam, że jest to bardzo ciekawa opcja dla Janikowskiego, bo nie traci nic w przypadku przegranej, a wygrać może bardzo dużo i na pewno zbliży się ciut do tej czołówki, choć myślę, że tak naprawdę dopiero ten rewanż z Aleksandrem Iliczem powiedziałby nam coś więcej, ale Radcliffe na pewno też będzie bardzo groźnym rywalem, więc myślę, że jest to naprawdę bardzo ciekawe starcie dla kibiców, no i przede wszystkim dla Damiana Janikowskiego. A jak Wam podoba się to zestawienie, komentarze jak zwykle do Waszej dyspozycji. Za niedługo znów usłyszymy się w kolejnym omówieniu pojedynku K S W, a na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i zachęcam Was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam Was, Tropiciel, trzymajcie się.